To jest na pierwszy raz, kiedy ciąża jest taką przeszkodą dla mnie, bo
Ja się trochę cykam, delikatnie. Czy to jest domestos?
O Jezu, zostawiłam kamerę już któryś raz, naprawdę, tu mam jakieś, jakiegoś pecha, że wszystko zostawiam. Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak fajnie spędzić dwadzieścia cztery godziny na Bali. Przyszliśmy teraz na uliczki, tu jest mnóstwo takich małych buticzków z takimi fajnymi rzeczami. Ja obczaiłam sobie taki, taki komplecik, to są takie torby plecione. Ta torba kosztuje tutaj sto tysięcy rupii, w przeliczeniu na polskie dwadzieścia osiem złotych. No naprawdę mega tanio i stwierdziłam, że właśnie wezmę sobie taką beżową i mojej siostrze Nadusi taką fioletową, bo ona mega lubi fioletowy kolor. Wzięłam jeszcze strój kąpielowy, który mi się bardzo spodobał. Jak będziecie tutaj, to koniecznie zahaczcie, żeby sobie właśnie wybrać jakieś fajne rzeczy, bo naprawdę się tutaj opłacają. Mnóstwo jest takich właśnie spodni beżowych, bardzo mi się spodobało. Wika sobie je wcześniej kupiła i są ponoć bardzo wygodne i są rozciągliwe. Zobaczcie, jak one się rozciągają. Więc moja torebeczka <laughs> się tutaj zmieści.
Wow!
Zrobiłyśmy sobie zakupy na ostatni dzień w Ubud, ze względu na to, że zaraz opuszczamy naszą willę i przenosimy się do Uluwatu, do innego hotelu i kupiłyśmy naprawdę bardzo dużo rzeczy w takich cenach, że naprawdę ta pani była taka miła. W ogóle, tak, w ogóle ten pan do mnie podszedł i powiedział później, że dał nam niby lower price przez to, że ja jestem w ciąży i że ogólnie dlatego nam dał, dał najniższą cenę i jakby udało nam się troszeczkę stargować tą cenę, więc i tak jest super, naprawdę mamy mnóstwo rzeczy kupionych.
Prezentacja? Ale trzeba przyznać, że jesteśmy najgorsze w targowaniu, bo na pewno inna osoba kupiłaby to za połowę ceny, ale mamy za dobre serduszko.
Zdecydowanie. Wtedy mi było tak szkoda tej pani, ja już mówię, dobra, ja już jej dodam. Ja się do targowania po prostu nie nadaję. Zgadnijcie oczywiście, gdzie zmierzamy na koniec naszego pobytu w Ubud, jeszcze na Acai Queen. Naprawdę, jak będziecie tutaj, musicie koniecznie tego spróbować, bo ja wam bardzo polecam. Spakowaliśmy się, spakowaliśmy też rzeczy Wiki, ponieważ teraz przenosimy się do innego hotelu. Wika nas na chwilę opuściła ze względu na to, że ona ma taką zajawę, że sobie po prostu jedzie w góry i na dwa dni wynajęła sobie namiot, takie właśnie miejsce noclegowe, ponieważ tam będzie sobie malować i, i tworzyć sobie też content na Instagrama. My z Sylwią jedziemy same do hotelu. Słuchajcie, ja mam takie wrażenie, że ja w ogóle już powinnam wracać do Polski, że ten wyjazd się powinien już kończyć, a wcale nie. Pozostało nam jeszcze pięć dni. To są moje naprawdę jedne z najdłuższych wakacji, jak nie najdłuższe, na których byłam.
Hello, welcome to Karma Kandara.
<laughs>
Don't forget like, comment, and subscribe.
Dojechaliśmy właśnie do naszej willi. Sylwia coś czuje, że to będzie mega mocne. Na razie nas bardzo miło powitali.
No bardzo, byli przeuroczy.
Ej, mamy kuchnię też z takim stołem? O wow!
Wow.
O kurde, mega ładnie. Ej, zobacz jak pięknie. Dobrze, że wzięłyśmy te nasze. <laughs> To nas nie skasują. Ej, ja się mega jaram tym tarasem.
Ja właśnie już nie mogę się doczekać, aż
No. Uuu. Nice, thank you. Wynajęłyśmy ogólnie willę z trzema sypialniami. Będziemy teraz wyjątkowo osobno spały, bo teraz spałyśmy w sumie razem, a teraz każda z nas będzie miała swój oddzielny pokój, swoją oddzielną łazienkę. Będzie troszeczkę inaczej, ale naprawdę zaraz będzie losowanie pokoju.
Losowanie pokoju robimy.
Papier, kamień, nożyce. Wiesz. Pan nam powiedział, że ogólnie nie musimy się niczego obawiać, raczej tutaj in insektów jakichś szczególnych nie ma, aczkolwiek są małpy. I trzeba uważać, żeby po prostu zamykać cały czas te drzwi wejściowe.
Bo przychodzą i wykradają jedzenie.
Jedzenie. I ja się zapytałam, okej, ale laptop jest bezpieczny, bo usłyszałam tylko, że ktoś może coś ukraść, a ona mi mówi tak, laptopa nie tkną, tylko po prostu będą wam zabierać jedzenie. Suksema.
Thank you.
Zaraz opowiem wam, co nas spotkało w tej poprzedniej willi i dlaczego akurat zdecydowałyśmy się na tą.
I zrozumiecie, dlaczego jesteśmy takie szczęśliwe tutaj.
Jezus, mamy widok na dżunglę. Ej, pan mega śmieszny.
New subscriber. I will be your subscriber.
Okej.
Bye bye.
Bye. Thank you so much.
Bye bye.
Suksema. Ej, jaki w ogóle kochany, co to jest? Dobra, teraz najważniejszy moment. Uwaga, uwaga.
B.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth.
Ale cudnie. O Boże!
Mm-mm. Everyone always keep falling in love again.
Ej, wyobrażasz sobie, mamy basen właśnie z widokiem na, na drzewka, na dżunglę i jest przepięknie!
Jezu, cudnie. I ja wyobrażam te małpki, które będą tutaj przychodzić.
Będziemy sobie machać. Ale one mają gdzie tutaj chodzić. Coś czuję, że to może być najlepsze miejsce na Bali, bo...
Tak, ale musimy piąteczkę, że dobrze wybrałyśmy.
Tak, Jezu, super! Najlepsze jest to, że właśnie w tym pierwszym hotelu było tak bardzo ładnie, przepięknie tam było, ale faktycznie nie przypominało jakoś super Bali. Bardziej to było takie wakacyjne miejsce. To drugie bardzo przypominało Bali, bo było w środku dżungli, właśnie w Ubud, a to jest takie połączenie dżungli, ale też takiego trochę hotelu, cywilizacji. O, o, dobra, jest robot. O, no, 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 no.
Dobra. My wczoraj z Werką spałyśmy z jakimiś latającymi mrówkami i wszystko wytrzepałyśmy, co tylko było możliwe. I <laughs> spałyśmy łóżko w łóżko obok siebie twarzami i nagle Werka taka tak się rzuciła, bo się okazało, że po prostu, nie wiem, mrówki zaczęły jej wpadać po prostu w twarz.
No.
Tragedia.
Przypał jest taki, że ja ogólnie muszę bardzo uważać i ja się cały czas, wiecie, psikam, oczywiście bezpiecznymi preparatami, takimi, które są dozwolone w ciąży. Miałam trochę lipę, no bo jednak mnie sobie wzięły trochę na cel i musiałam bardzo uważać, bo jednak tutaj może mnie coś ukąsić, a ja jestem na tym punkcie przewrażliwiona, żeby nic się nie stało, więc po prostu bardzo na to uważam. Musiałam cały pokój przetrzepać, wszystko wyczyścić i dopiero pójść spać z bezpieczną głową, ale faktycznie one tam wychodziły przez łazienkę, dlatego że łazienka była na otwartym powietrzu i nie była jakoś super zabezpieczona, więc teraz wybrałam po prostu bezpieczniejszą opcję. Mega kochane jest to, jak dziewczyny tutaj o mnie dbają, cały czas pomagają mi z bagażem, cały czas mi mówią, dobra, dobra, to możemy zrobić tak, żebyś ty była też bezpieczniejsza, więc to jest mega kochane. Dziękuję wam za to.
Papier, kamień, nożyce. Będziemy grać tylko my, bo przecież Wika nas opuściła na dwa dni.
Wika pojechała w góry, ale Wika jest taka, że ona by tutaj nawet, nawet w basenie mogła spać. Ja się tak śmieję, że wersja, Wika jest wersją damską Pateca i naprawdę jest mega odważna i ona się niczego nie boi. Trzy, cztery.
Mm-hmm.
Dobra.
Nie, wiedziałam, że przegram smutne. Ale tak szczerze, i tak dziewczyna w ciąży miałaby pierwszeństwo, więc miałam to gdzieś, czy wygram, czy nie. Co?
Co?
Nic.
<laughs> Dobra, wybieram ten.
No, brawo!
Dlatego...
Nie, tu masz fajną przestrzeń.
Powiem wam, że to jest pierwszy taki babski mój wyjazd. Nie chciałam też dwa tygodnie tutaj siedzieć, obijać się i też nic nie nagrać dla was, więc oczywiście pokazuję wam też, jak, jak tutaj sobie spędzamy czas, jak żyjemy, jak wygląda Bali, bo mnie od zawsze Bali bardzo ciekawiło, tak jak zresztą Hawaje, które zawsze były moim marzeniem. Gdzieś tam było zawsze na mojej checkliście. Dajcie znać w komentarzu, jakie jest miejsce na ziemi, które chcielibyście odwiedzić i które warto byłoby odwiedzić i dlaczego, a może właśnie tam Was zabiorę, tak tylko mówię. Przenosimy się do miejscówki z najlepszymi śniadaniami w Ubud, która nazywa się Suka Espresso.
Jest to bardzo polecana miejscówka, która ma cztery i sześć gwiazdki przy ponad tysiącu opinii. Spotkałam się tam ze swoją Wicką oraz jej mężem, którzy odezwali się do mnie podczas mojego pobytu na Bali. Zamówiliśmy wspólnie śniadanie, żeby nabrać energii na cały dzień aktywności, a acai bowl i avocado toast były przepyszne. Zamówiliśmy taksówkę do Małpiego Lasu w Ubud, a po drodze bardzo miły pan taksówkarz uczył nas języka balijskiego. Nauczyliśmy się podstawowych słówek, takich jak na przykład suksema, które oznacza dziękuję, apa kabar, jak się masz i luon, dobrze. Co ciekawe, do widzenia, cześć to po prostu bye. Gdy dotarliśmy na miejsce, kolejka okazała się być ogromna, ale nic dziwnego, ponieważ jest to must have do odwiedzenia będąc na Bali. Zaraz po okazaniu biletu można było już zobaczyć rodziny małp i co najfajniejsze, małe małpki, które dopiero co niedawno się urodziły. Małpki są bezpieczne dla ludzi, ponieważ całe miejsce zlokalizowane jest w dżungli, a one żyją tam w swoim środowisku. Są oswojone i nie boją się, ale ważna wskazówka, nie warto patrzeć małpom w oczy, bo czują się wtedy zagrożone i mogą nas zaatakować. Cmentarz małpek i zobaczcie, tutaj normalnie te małpki też przychodzą, ale bardzo słodkie, że, że ktoś im coś takiego zrobił. Przepiękny jest ten park. Jeżeli będziecie na miejscu, to możecie sobie tutaj wykupić taką pomoc pana, który zna te małpki i pomaga właśnie zrobić takie selfie z małpą. I Wika sobie właśnie robi taką fotę. Kozak. Dobra, moi drodzy, tutaj się kończy nasza wycieczka, ze względu na to, że już opuszczamy Małpi Las, ale naprawdę warto tutaj przyjść, jest cudownie. Fajne jest też to, że faktycznie można sobie wykupić taką pomoc w postaci pana, który po prostu z tymi małpkami tutaj obcuje i on je po prostu karmi. Żebyśmy nie karmili ich własnym jedzeniem, on im daje takie jedzonko, które małpki mogą jeść i po prostu pilnuje, czy małpka też się czuje z tym ok. W rankingu zdjęć Wika chyba wygrywa. Pokaż, Wika, jakie masz?
Zdecydowanie.
Mam takie na przykład zdjęcie.
Kurde, hit. Ej, nie, no ty tutaj tak pasujesz do tych małp.
Ślicznie. Tak.
Stara, ty wyglądasz tutaj jak ta małpka. Podsumowując, miejscówka dziesięć na dziesięć i naprawdę warto tutaj przyjść, jeżeli będziecie na Bali. Jesteśmy przy kolejnej miejscówce, idziemy teraz na jedzonko i zobaczcie, jest kolejka do wejścia do jedzenia.
No właśnie chciałam powiedzieć, że jest kolejka, żeby kupić, uwaga, bilet.
Ale są tutaj naprawdę bardzo fajne rzeczy, między innymi Bali Swing i ta, takie typowe e, balijskie gniazda. Na wejściu sprawdzili nam w ogóle torby i była bardzo miła pani, bo mimo tego, że nie wpuszczają z własnymi napojami, to powiedziała, że skoro jestem w ciąży, to mnie wpuści. Tutaj wejściówka kosztuje dla jednej osoby pięćdziesiąt tysięcy rupii, czyli w przeliczeniu jest to około, około piętnaście złotych. Wydaje mi się, że opłacalnie. Zaraz zobaczymy, czy będziemy mogli to w jakimś tam stopniu porównać do Małpiego Lasu, ale myślę, że jest to zupełnie coś innego ze względu na to, że o właśnie, będziemy mogli tutaj zobaczyć pola ryżowe. Wow! A to dopiero zalążek, bo tak naprawdę wszystko to będziemy widzieć zaraz.
Tak, bardzo, ale też takie jakby...
Właśnie fajne jest to, że można tutaj sobie w Ubud bardziej wykorzystać ten czas i go sobie zaplanować, ze względu na to, że tu jest naprawdę bardzo dużo miejscówek. Czyli na przykład jeżeli pada, to możemy sobie iść na jakieś fajne jedzonko albo iść do jakiegoś e, muzeum. No.
To są ofiary dla bogów i dla demonów i to też jest ciekawe, bo dużo ludzi myśli, że to są tylko i wyłącznie dla bogów, a to też są dla demonów, bo Balijczycy mocno wierzą w taką równowagę między tym światłem, tym światłem, yy, światem i dobra i zła, więc starają się zadowolić zarówno bogów, jak i demonów.
Sataniści, sataniści wierzą
O, fajna ciekawostka.
No.
Ej, mega fajna. Ale super!
O Jezu, właśnie tu są te wszystkie, zobacz, miejscówki, że te laski nagrywają, że one są na tych polach ryżowych. To jest totalnie insta-friendly miejscówka. Tutaj ma, właśnie jest widok na e, pola ryżowe. Dodatkowo jest tutaj restauracja, jest też do, e, hotel. My przyszliśmy dzisiaj tutaj coś zjeść i też porobić sobie fajne fotki. I w ogóle tu jest imprezka, zobaczcie. To jest mega mocne, że to jest właśnie taki a la klub, który normalnie funkcjonuje w dzień. Przepiękne baseny z widokiem na pola ryżowe. To, co wyróżnia na pewno Ubud, to totalnie zwykła zieleń i właśnie tutaj jest ona najbardziej dostrzegalna, ze względu na to, że tutaj tę zieleń zachowali i tutaj możemy właśnie zwiedzać te dżungle, zobaczyć te pola ryżowe. Zrobiliśmy sobie przerwę na jedzenie z ładnym widokiem na pola ryżowe. Restauracja nazywa się Kretia Ubud i ma cztery i dwie gwiazdki na prawie tysiąc opinii. Nam jedzenie bardzo smakowało.
W ogóle na to miejsce instagramowy park rozrywki właśnie, że tak, tak.
Aha, instagramowy park rozrywki, zarobiście to ujęłaś.
Bo tutaj są te wszystkie, tu wszyscy chodzą na foty, właśnie na te Bali Swing, na te gniazda.
O Boże, jaka ta huśtawka jest szybka!
Jest tutaj właśnie między innymi Bali Swing, czyli ta huśtawka słynna, która wyświetla się zazwyczaj po wpisaniu na Pinterest Bali. No, I zazwyczaj się wyświetla właśnie ta huśtawka z widokiem na pole ryżowe. I tam teraz w pierwszej kolejności zmierzamy. Tak prezentuje się ta przestrzeń. Zobaczcie, tutaj jest jedno gniazdo, tu jest huśtawka. Niesamowite. W ogóle zupełnie inaczej sobie to wyobrażałam. Zobaczcie, cały, cały tutaj jest taki park, w którym można sobie wchodzić i zobaczyć e, i pozwiedzać miejscówki, które są tak naprawdę super insta-friendly miejscami, ze względu na to, że wszędzie tutaj jest taki spocik pod to, żeby sobie zrobić fotę. Dodatkowo jeszcze można sobie wypożyczyć tę suknię, ta pani ma wypożyczoną, żeby właśnie ona była taka długa i żeby było bardziej efektowne zdjęcie. To jest specjalna przymierzalnia i miejsce, gdzie można wypożyczyć te suknie, w których panie sobie robią zdjęcia. Tu jest jeszcze taka właśnie e, double e, huśtawka. Wiktoria Bugaj, czy ty właśnie wykorzystałaś mój przywilej ciążowy nielegalnie? Ona ogólnie wchodzi, pcha się do kolejki, mówi tak, ale ja mam e, tutaj kobietę w ciąży, nie możemy w biznes, biznes klasie? Mi jest głupio! Okazało się, że niestety nie mogę iść na huśtawkę, ze względu właśnie na to, że jestem w ciąży, a pani to wytłumaczyła w ten sposób, że po prostu w momencie, kiedy tą huśtawkę się pchnie, to jest jakby duże parcie na tą huśtawkę i mogą mnie po prostu uwierać te pasy, które są. I to jest w ten sposób dla nich niebezpieczne, więc no nie mogę iść niestety. Ja chcę na huśtawkę. Dobra, rozumiem już, dlaczego mnie nie wpuścili. Tutaj trzeba mieć specjalnie taką uprzęż i faktycznie no to mogłabym kolidować tutaj z moim brzuszkiem. Mimo moich najszczerszych chęci nie byłoby szans.
Ja się trochę cykam, delikatnie się cykam. Delikatnie.
Ale czad. Ale super, co?
Jej!
W ogóle ci panowie się zmieniają cały czas.
Górę nogi!
I przez chwilę jest jeden pan, później jest drugi.
Górę!
I co? Jakie odczucia?
Fajnie było, podobało mi się, naprawdę.
Szukamy teraz innych miejscówek i prawdopodobnie będziemy szli po prostu pod e, któreś z gniazd.
Ciągnij brzuch.
Nie da rady! Pani tutaj praży kawkę. Zobaczcie, tak się prezentują te kawki i herbatki ich. Na Bali jest taki właśnie zwyczaj, że się chodzi z chusteczką na czole, ze względu na pot, który nas oblewa.
No.
I na modę wygląda to świetnie.
<laughs> Tak, wygląda.
U nas są opaski, tutaj są chusteczki.
Dokładnie.
Siema.
Oh, great.
Mowali! Suksema!
Is it hot?
Suksema. Great, thank you so much.
You're welcome.
O,
Mamy tu herbatki i kawki. Ogólnie jest na przykład taka jak ginger coffee.
mhm.
Piliście kiedyś kawę z imbirem?
Nie.
Tak,
Ja nie.
Nigdy.
ja tak.
Zobaczmy, kto na co natrafił. Uwaga, losujemy. I każdy będzie zgadywał, jaki ma smak.
Losujemy?
Owocowa, ale to taki dużo cukru.
Teraz zweryfikować, tak?
Ja czuję orzechowe.
Ale to jest dobra. Ogólnie to jest taka owocowa herbatka.
Mm. Ja mam y, kawę orzechową, ale nie wiem, czy mam
Ale spróbuj to. Ja też mam z orzechem.
O Jezus, faktycznie, to tak mocno.
rację.
Ojej, jaki mocno taki...
Ma, daj, macie to.
A to jest taki smak dzieciństwa, jak są takie herbatki granulowane do rozpuszczania.
W ogóle Balijczycy strasznie wszystko słodzą i oni z
Ale to nie jest maka.
O jest tak.
Mhm.
defaultu słodzą wszystkie napoje, no.
Właśnie, właśnie ja szukałam bardzo dużo takich, wiesz, napoi typu
I to wszystko jest z cukrem.
Oj, strasznie.
z witaminami, cytryną i tutaj wszystko jest tak słodkie.
Mhm. To było tutaj. Oni zawsze cukier, no. One są takie, no nie, dla mnie to nie jest jakieś takie super smaczne, no bo wszystko jest mega słodkie, nie?
O, to pachnie lemongrass. Ej, ta jest, ta jest najlepsza.
Jestem ciekawa twojej opinii.
Też ma dużo cukru, ale jest chyba z limonką taką, lemongrass. Bardzo dobra.
Mhm.
Czy to jest Domestos?
O Jezus, to jest ginger tea. Ale tak ginger, o tak, ginger.
Ginger. O tak, bo tutaj w ogóle jak nam któraś zasmakuje, można kupić jakby, wiecie, pełnowymiarową.
Mi na razie to tylko ta jedna smakuje w ogóle.
Ale ona to jest najlepsza, tak?
<laughs> Jeżeli będziecie chcieli się wybrać na test kawy i herbaty, to wam odradzamy, bo akurat to jest nie warte swojej ceny. Tak się prezentuje ich sklepik, tutaj można dodatkowo kupić ich kawki, herbatki, te, które wcześniej próbowaliśmy. Kolejna aktywność, czyli basen z takim pięknym widokiem. A teraz przyjechaliśmy do centrum Ubud, ponieważ wybieramy się do świątyni na pokaz tańca. Jest to taki specyficzny pokaz tańca balijskiego. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało. A przy okazji mogę wam pokazać, jak wygląda centrum Ubud. Jest to naprawdę niesamowite, jak dużo jest tutaj różnych butików, sklepów, restauracji. Naprawdę restauracja z bardzo dobrym i tanim jedzeniem. Ale zobaczcie, to jest mniej więcej Ubud. Tam jest takie rozkopane wejście i takie tradycyjne wejście do jakiejś pewnie świątyni lub domku balijskiego. Tu nagle jest sklep z odzieżą, tutaj nagle jest sklep z biżuterią, a tutaj jakiś barek. I w ogóle jakiś ziomal powiedział, że jak go nagram, to nas puści. Jeszcze nam dał pięćdziesiąt procent zniżki i po prostu ma, możemy wtedy wejść i zobaczyć te kultowe tańce. Teraz po tańcach jest czas na zrobienie zdjęć. Fajnie jest to, że widzicie te wszystkie postacie, ich posągi właśnie na ulicach, jak się przechodzi, a teraz możemy zobaczyć ich odwzorowanie, tak wiecie, w rzeczywistości jako e, przebrane postacie, więc to jest super.
Następnie udaliśmy się do miejscówki, która nazywała się Ivy Cafe. Jest to bardzo fajna restauracja połączona z wieczorną posiadówką z karaoke. Tam zamówiłam sobie przepyszny makaron z krewetkami, a dodatkowo okazało się, że Dominika i Chris umieją śpiewać i bardzo lubią śpiewać, więc zgłosili się do karaoke i zaprezentowali nam swoje umiejętności. Był to naprawdę przyjemny wieczór.
Przyszliśmy właśnie do Anomalii Cafe i zobaczcie, jakie tutaj są ceny. Avocado toast kosztuje sześćdziesiąt pięć tysięcy, co jest w przeliczeniu niecałe, niecałe dwadzieścia złotych. A wy zobaczcie, jak to wszystko tutaj pięknie wygląda.
Jezu, jak pięknie.
Ale fajnie. Ale tam będziemy szły, zobaczcie. Ale to nie jest jakaś długa droga.
Ale schodki są takie, że dasz radę, na spokojnie.
Tak, spokojnie. Ale Sylwia mi, zobaczcie, jaka kochana pomaga z torbą.
A ona się ze mną, a ona się ze mną cały czas kłóci, to jest Zosia Samosia.
Próbuję ją wydrzeć i nie.
Dzisiaj udało nam się zobaczyć wodospad. Wczoraj mieliśmy małe utrudnienia, zresztą zobaczcie sami.
O taki wodospad ci chodziło?
Tak. <laughs> Czekamy, bo tam jest też strome zejście, żeby nie chodzić po schodach. No nie spodziewaliśmy się, że akurat nas złapie deszcz, ale tutaj w Ubud jest to normalne. Dotarliśmy do wodospadu i zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Mega mocne. Taka przyjemność tutaj na Bali kosztowała nas trzynaście złotych za dwie osoby. Tu jest zrobiony taki specjalny spot, żeby móc sobie zrobić zdjęcie właśnie z idealnym widokiem na wodospad. Szczerze, ludzi nie jest aż tak dużo, jak myśleliśmy, bo faktycznie dużo osób się wspinało do góry, ale jest naprawdę luz, bo ci ludzie się rozmieszczają. Tam część idzie właśnie na, jeszcze na górę, żeby mieć widok w dół, na wodospad. Tam jeszcze idą na, do tego klubu. Teraz wybrałyśmy się do kolejnej miejscówki. Jest to w ogóle miejscówka zaraz obok e, wodospadu. Nazywa się ona Oma. Jest tutaj normalnie miejsce na D J-a, pewnie są tutaj jakieś imprezki. Na razie jesteśmy w dzień. Przeszłyśmy z wodospadu tutaj, e, żeby sobie tak pochillować, posiedzieć na basenie, zamówić sobie coś do jedzenia, do picia. I to wszystko mamy tak naprawdę w cenie, wykupując właśnie taką lożę. Bo moglibyśmy też siedzieć przy stolikach, ale stwierdziliśmy, że sobie wolimy tutaj pochillować, bo jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Normalnie jest widok na wodospad tutaj, a to miejsce prezentuje się tak. W ogóle to jest mega cool. Zobaczcie, jak to wygląda pięknie. Takie drzewa, ta roślinność tutaj to jest coś pięknego. Tak się prezentuje, zobaczcie, ten bar i restauracja z zewnątrz. Jest taki super boho klimat. I dodatkowo jest taki widoczek. Hasło przewodnie tego wyjazdu to jest wdzięczność i faktycznie jestem bardzo wdzięczna, że tutaj jestem. I to, co jest właśnie najpiękniejszego tutaj na Bali, to właśnie ta natura, której nikt nie zastąpi, bo jednak natura będzie zawsze robiła największe wrażenie. Właśnie spróbowałam takiego tradycyjnego jedzonka na Bali. Jest to nasi goreng i mie goreng. Ja spróbowałam akurat nasi goreng ze względu na to, że to jest po prostu wersja z ryżem, a mie goreng to wersja z makaronem. I naprawdę powiem wam, że to jest dobre, aczkolwiek Sylwia mi tutaj zapewnia, że tutaj w tym miejscu i tak nie było najlepsze, więc musimy spróbować jeszcze jedno, żebym mogła zobaczyć, że to jest jeszcze przepyszne, a nie tylko dobre. Jak będziecie na Bali, to musicie koniecznie tego spróbować, bo ponoć to jest właśnie taki ich typowy tutaj przysmak. Ci ludzie są tak tutaj cudowni, że to się nie mieści w głowie. Zostawiłam kamerę już któryś raz, naprawdę, tu mam jakieś, jakiegoś pecha, że wszystko zostawiam. Przybiegł tutaj aż i mówi, że jeszcze w ogóle na górę na parking poleciał, że...
Ktoś pan przy... Ten nasz? Oni są tacy kochani.
Ale w ogóle mega miły. Właśnie przyszłyśmy na przedstawienie do świątyni tutaj Uluwatu i trzeba było sobie założyć taki strój. A ja musiałam założyć spódniczkę, a Sylwia po prostu taką przepaskę.
Żeby zakryć kostki, bo nie mogą być skryte kostki, a ja akurat mam długą. I pani mi założyła taką pomarańczową przepaskę, a Werce pięknie zawiązała na brzuszku.
No. Ale w ogóle ta pani mnie tak zaczepiła i powiedziała, że musi mi jeszcze raz to przywiązać, bo ja ponoć to źle zawiązałam. I nagle zobaczyła mój brzuch i nagle mówi tak, o, pregnata, taka słodka i w ogóle.
Już to zrobiłaś w ręku?
I od razu mi zawiązała tak delikatnie.
Bilet kosztował sto tysięcy dla dwóch osób.
Rupii.
Tak, czyli po pięćdziesiąt.
A, czyli po pięćdziesiąt tysięcy, czyli niecałe dwadzieścia złotych.
Tak, tak.
Okej.
Albo nawet chyba jeszcze mniej.
To będzie coś podobnego, jak widzieliśmy w Ubud, ale Zdecydowanie ładniej tutaj wygląda, że zobaczcie, jest tak rozdzielone.
I w ładniejszym anturażu.
Każdy jest w tych szatach, nawet panowie też muszą mieć właśnie zakryte kolana. Zobaczcie, to przedstawienie jest na takim wzgórzu z widokiem dodatkowym na morze. Jesteśmy teraz w takim butiku i ogólnie tutaj pani jest mega miła. Ten butik też jest przepiękny, znalazłam tutaj mnóstwo rzeczy. To ja. I serio, mają piękne stroje kąpielowe, piękne koszule. Ta pani w ogóle została z nami jeszcze dwadzieścia minut po zamknięciu i Sylwia jej zostawiła pięćdziesiąt tysięcy rupii na piwku i się tak ucieszyła pani, że to jest niesamowite. Wczoraj byłyśmy na zakupach i kupiłam sobie nowe rzeczy. Stwierdziłam, że zrobię dla Was taki mini haul zakupowy z butików Uluwatu. Jednym z nich jest L C Swim i tam powiem Wam, że były przepiękne rzeczy. Jak ja tam weszłam, to naprawdę się zakochałam w tych wszystkich rzeczach. Nie jest to żadna reklama, ale stwierdziłam, że Wam pokażę, bo naprawdę ostatnio mam gigantyczną trudność ze znalezieniem fajnych rzeczy, w których się będę dobrze czuła, będzie mi wygodnie, w których będę ładnie wyglądała, ale też w którym pomieszczę brzuszek. A okazało się, że właśnie w tych dwóch butikach znalazłam super rzeczy, takie spodenki. Oczywiście tutaj chciałabym Wam powiedzieć, że te wszystkie rzeczy były w takich cenach polskich, bo naprawdę tutaj na Bali jest bardzo tanio, a to są już takie konkretne rzeczy naprawdę dobrych materiałów, które udało mi się tutaj kupić. Z tych spodenek się bardzo cieszę, bo to jest taki komplet i tutaj spokojnie mieści się brzuszek, ponieważ one są bardzo rozciągliwe. Kupiłam sobie też takie jeszcze beżowe i jeszcze czarne. I do tych spodenek, do kompletu kupiłam sobie jeszcze taki topik, ponieważ teraz jak się pakowałam na Bali, to zabrałam tylko i wyłącznie sukienki, ponieważ tylko w sukienki się już mieszczę i nie miałam żadnych takich spodni, w których mój brzuszek by się jeszcze pomieścił. Do tego kupiłam sobie takie e, lniane spodenki. Są bardzo wygodne, ta gumka jest taka rozciągliwa i bardzo mi się podobają. Wzięłam sobie takie też w dwóch kolorach, bo jak już się zajawię na jedną rzecz, to powiem Wam, że już tutaj korzystam. Do tego do tych spodenek jeszcze kupiłam sobie taką koszulę, też lnianą i mam zamiar ubrać sobie właśnie taki topik, ten komplet i po prostu już mogę wychodzić, szczególnie, że niedługo zapowiada nam się kolejna podróż i znów wyjeżdżam, więc będę mieć idealne sety właśnie znów w ciepłe kraje. I ostatnią rzeczą z tego butiku są takie długie lniane spodnie. Stwierdziłam, że długie spodnie również warto mieć w swojej szafie, a te sprawdzą się idealnie na lato, bo też są z lnu i nie będzie mi, wiecie, tak gorąco. A jednak odkąd jestem w ciąży, to czuję, że po prostu to ciepło do mnie dociera dwa razy bardziej. Kolejny butik to T E T, tak się nazywa. Tam było mnóstwo fajnych rzeczy. Powiem szczerze, że wzięłabym pewnie nawet więcej produktów, aczkolwiek nie było rozmiaru na mnie. Były już wyprzedane, większość była S i X S, a to już niestety nie jest mój rozmiar. Trzeba było się z tym liczyć, odkąd, odkąd mam brzuszek, więc teraz już kupuję większe rozmiary, ale znalazłam sobie taką spódniczkę, która też jest bardzo wygodna, jeszcze dodatkowo ma gumkę, więc jest rozciągliwa i to jest komplet razem z takim pięknym topem. Tutaj na Bali jest mnóstwo różnych butików, właśnie sklepików, straganików i tak dalej, i tak dalej. I naprawdę ten wybór jest ogromny. I oprócz tego kamienia, który wam pokazywałam we vlogu i oprócz tego prezentu dla Karola, to sobie nic nie kupowałam, bo stwierdziłam, że jakby Nie potrzebuję tych rzeczy, ale jak zobaczyłam te butiki, to powiem wam, że się zakochałam. Oddałam rzeczy do pralni w tym hotelu i zobaczcie, jak mi pięknie przynieśli. Tak poskładane i naprawdę bardzo tanio mnie to wyszło. A oddałam sobie wszystkie sukienki, ponieważ te sukienki miałam też ze sobą na wodospadzie i mi się całe zbrudziły i myślałam, że już ich nie dopiorę. A okazuje się, że oni mi tu pięknie wszystko w ogóle przynieśli i zobaczcie, jak mi też ładnie poskładali. No cudownie.
Coming home, coming home. I'm coming home.
Kochani, powiem wam, że nawet nie nagrywałam nic za bardzo w tym hotelu, dlatego że mieliśmy naprawdę taki chillowy czas z dziewczynami. Nasz dzień wyglądał tak, że szłyśmy sobie na śniadanie, później chillowałyśmy sobie na plaży. Zazwyczaj jak jechałam na wakacje, to wymagałam, żeby po prostu był basen i nawet do morza nie chciało mi się za bardzo wchodzić, ze względu na to, że zazwyczaj była zimna woda, a tu jest tak przyjemnie, że praktycznie przez cały wyjazd siedziałam tutaj na plaży, chodziłam do morza i poczułam taki właśnie chillowy vibe. Powiem wam, że hotel jest przepiękny, większość czasu przesiedywałyśmy na plaży. Weszłam tylko w sumie raz do naszego basenu w willi, dlatego jest nam on trochę zbędny na tych wakacjach, ale faktycznie wcześniej jak jeździłam na wakacje, to ten basen był wykorzystywany przeze mnie i wolałam mieć basen w, w hotelu. A tutaj właśnie ta plaża bardzo oddaje i jest naprawdę prze, prze piękna.
I'm coming home.